Okej. Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, no pewnie się tego nie spodziewaliście, jak oglądaliście odcinek z Messim, że już po dwóch miesiącach ten traf Messiego dziewięćdziesiąt siedem czerwonego zostanie przebity. Ja tego się tym bardziej nie spodziewałem, ale się tak wydarzyło, jak się wydarzyło. Moi drodzy, jako że ja nie chcę przedłużać tego odcinka, to tylko wam powiem, że jeżeli wam się dzisiejszy odcinek spodoba, to napiszcie to koniecznie w komentarzu. Oraz prosiłbym was, bo jestem ciekawy, chcę zrobić taką po prostu ankietę, jakie mieliście po prostu piki za to genialne fut champions, że mieliśmy do zgarnięcia te super Ultimate Tots, te super karty. E, napiszcie również, jaką rangę wbiliście, będę wam przypinał serduszka, taka motywacja, żebyście napisali, jakie właśnie były te wasze piki, e, i również jaką rangę wbiliście. Jestem po prostu ciekawy, ponieważ często gracze narzekają z elity, że no kurczę, tutaj ktoś wbija Golda dwa, Golda jeden, Golda trzy, dostaje najlepsze karty e, w pikach, a ja tutaj wbijam elitę, mm, tryharduję w nocy, e, gram do rana i, i co, jakieś, jakieś placki, no. Także po prostu jestem ciekawy, jak to u was wyglądało. Ja tymczasem nie będę przedłużał, moi drodzy. Zapraszam was do odcinka. Lecimy. O kur... Błachu trafił Ronaldo. Patrzcie na to.
Co towarzystwo? Pablo Sarabia i Cristiano Ronaldo. No, ci powiem, będziesz miał tego Mertensa.
Wow.
Nice. Dobra, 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 to mi się podoba już.
Dzisiaj Błachu ma całe szczęście. Zaraz was na są już wzięte? Serio? Dobra, fut Champions, piki. My też trafimy Ronaldo. My też trafimy Cristiano Ronaldo, spokojnie. Też jesteśmy w stanie coś takiego zrobić. Pierwszy player pick. I jedziemy. Ronaldo. Quagliarella, ej, nie najgorzej. Nie najgorzej. Quagliarella, dobra. I drugi player pick, tak szybko. Szybko drugi player pick. Ronaldo, please, Cristiano.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Moi drodzy, montuję sobie teraz ten odcinek i naprawdę ściszcie to dla własnego dobra.
Hold up.
Jest! O kur... O kur... Nie wierzę! Ja pier... O, ja pierdzielę! Cristiano! Michał, co się dzieje? Nie wierzę! Trafiłem z Messi!
O kur... Nie, trafiłem w tym samym czasie z Błachem Ronaldo, czajcie, co się stało? <laughs> Ja pierdzielę. Ulala! Co się tu stało w ogóle? To jest niemożliwe. <laughs> Ja pierdzielę. Ja nie mogę. Cristiano Ronaldo dziewięćdziesiąt dziewięć czerwony. To jest przecież niebywałe, to jest niebywałe. Ile on kosztuje w ogóle? Ronaldo Tots, moi drodzy, aktualnie kosztuje sześć i pół miliona monet. Trafiłem kartę wartą sześć i pół miliona monet. Co się odwaliło? Nie. Za to się należy łapeczka w górę, mimo wszystko. Dobra, wybieramy Cristiano Ronaldo oficjalnie. Niemożliwe, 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 co tu się wydarzyło. Wysyłamy do klubu, coś pięknego, coś pięknego. Człowiekowi płakać się może, koniec FIFA jest. To jest niemożliwe, to jest niemożliwe. Dobra, otwieram szybko paczkę, ale to nie ma znaczenia. Te paczki kompletnie mają znaczenia. No właśnie, przy takim trafie jak Cristiano Ronaldo, to faktycznie te paczki już nie mają znaczenia, dlatego wam je pokażę w przyspieszeniu. W pierwszej trafiłem Carvajala, no a w drugiej paczuszce sobie trafiłem jakiegoś losowego informa. Zapraszam was na podsumowanie dzisiejszego odcinka. Okej, także jak widzieliście, trafiłem Cristiano Ronaldo dziewięćdziesiąt dziewięć czerwonego Totsa. Absolutny hit, kosmiczna karta, warta aktualnie sześć i pół miliona monet, może więcej nawet. sześć czy siedem, no to i tak, i tak jest masakrycznie wysoka cena. Co prawda tej karty no nie mogę sprzedać, no ale granie takim piłkarzem jak Ronaldo to co jest po prostu czysta przyjemność. Moi drodzy, jeżeli wam się odcinek dzisiejszy spodobał, to bardzo było mi miło i już niedługo kolejne pewnie odcinki. Mam zamiar teraz nagrywać zdecydowanie regularnie, również streamować regularnie, także mam nadzieję, że kanał będzie aktywny, wy będziecie aktywni i będziemy sobie jechać dalej z tą FIFA, mimo że wszyscy uważają, że już ta gra umarła, ale powiem szczerze, mnie się przyjemnie gra, szczególnie, że trafiłem Ronaldo, więc jest czym grać, moi drodzy. Do zobaczenia, no i cześć, piąteczka, yo!